Ale mówili, że od trzynastej już będzie widać.
A czy to poważne zaćmienie?
Tak, tak, tak.
No, to już. Jedziemy.
To zaćmienie.
Dobrze. Możemy?
Zaćmienie polityki.
Zaćmienie polityki zagranicznej. Za nami znajduje się budynek, w którym powinien bić puls naszej polityki zagranicznej. A z tego budynku za nami bije przede wszystkim spokój. Andrzej Duda nauczył się czekać. Najpierw czekał, aż zostanie wybrany na drugą kadencję. Kiedy został wybrany na drugą kadencję, czekał, żeby złożyć gratulacje Joe Bidenowi. Potem czekał, jak rozwiąże się sprawa z Czechami. To jest prezydent, który czeka. Teraz po jego wpisach na Twitterze wiemy, że czekał też na otwarcie kin. Częściej się interesuje polityką międzynarodową w aspekcie relacji sportowych niż relacji politycznych. Dlatego jesteśmy tutaj, żeby zaprotestować przeciwko temu, że mamy prezydenta, który w zasadzie nie prowadzi polityki zagranicznej. Czekamy teraz na wizytę Joe Bidena. Joe Biden przyjedzie, ale nie spotka się z Andrzejem Dudą, spotka się z Władimirem Putinem, spotka się z innymi ważnymi politykami, nas się pomija. Niestety ciepłe stosunki mamy dzisiaj tylko z Ankarą i z Budapesztem. Tak być nie może. Prawdę o tym, co myślą w Stanach Zjednoczonych o Polsce, powiedział Barack Obama. Barack Obama może sobie pozwolić, żeby powiedzieć to, co Joe Biden o nas myśli. Mamy dość tej, tej, tej polityki. Andrzeju Dudo, prezydencie Polski, konstytucyjnie odpowiedzialny za politykę międzynarodową, weź się wreszcie do roboty.
Dzień dobry Państwu. Marginalizacja polityki zagranicznej, którą prowadzi rząd PiSu od sześciu lat, nie wzięła się znikąd. Polityka zagraniczna powinna być wyrazem interesów, interesów państwa, interesów społeczeństwa, czy też narodu. W gorszej wersji polityka zagraniczna jest wyrazem interesów partii rządzącej. Tego też u nas nie ma. My mamy trzecią wersję, najgorszą. Polityka zagraniczna prowadzona przez rząd PiS jest wyrazem e, dezynwoltury i niekompetencji kilku ośrodków, które tę politykę kształtują. E, jakie to są ośrodki? No oczywiście tym ośrodkiem jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Minister Spraw Zagranicznych, który nie panuje nawet nad naszą dyplomacją. E, przypomnę tutaj kwestię pana papieża i jego nieobyczajnego zachowania w buddyjskiej świątyni. E, drugim ośrodkiem, który kształtuje politykę zagraniczną, naturalnym ośrodkiem jest Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Premier Chyba jako jedyny przedstawiciel tego rządu uznaje się za Europejczyka i prowadzi politykę proeuropejską wbrew swojemu rządowi i wbrew temu, co robi reszta. Trzeci ośrodek, który konstytucyjnie jest wpisany, no to oczywiście prezydent Rzeczpospolitej, którego polityka zagraniczna jest jak te dwa kijki od nart, czyli bardzo prosta i skupiona na dwóch wektorach. Pierwszy wektor Budapeszt, drugi wektor Budapeszt. Nie ma trzeciego wektora. No i taka polityka zagraniczna, która była kiedyś opowiadana przez prezydenta pod hasłem Międzymorze, różne tego typu mrzonki, niestety skończyła się na niczym. Dzisiaj to Międzymorze możemy określić, że skurczyło się do takiego, takiej osi, osi Balaton Jeziorko Czerniakowskie. Bardzo to ciekawa, sprytna oś zmontowana przez pana prezydenta, ale w ogóle nie mająca wpływu na to, co się dzieje na świecie. Być może towarzysko istotna. No i jeszcze nieformalne ośrodki polityki zagranicznej, takie jak kiedyś pan marszałek Karczewski, który opowiadał, że Łukaszenka to ciepły człowiek i warto z nim zacieśniać stosunki. No i dzisiaj wicemarszałek Terlecki, który również realizuje politykę pisaną cyrylicą, czyli obraża nam opozycjonistów białoruskich, co cieszy się ogromnym wsparciem Kremla, a szczególnie mediów rosyjskich, które dla Kremla pracują, które z wielką życzliwością powielają te ostatnie wypowiedzi pana marszałka Terleckiego. Reasumując, chaos, niekompetencja, brak służby dyplomatycznej. Przypomnę, że w zeszłym roku w kwietniu ten rząd wyrzucił z pracy czterystu najbardziej doświadczonych dyplomatów polskich. No, w ten sposób daleko nie zajedziemy. Polska jest marginalizowana na świecie, marginalizowana poprzez to, że przez sześć lat prowadzi ten rząd politykę niekompetentną, politykę niepoważną, operetkową, a czasami przypominającą operę mydlaną, bo przypominam, jak to prezydent Duda kucał przy stoliku prezydenta Donalda Trumpa. Pewnie dojdzie do spotkania prezydent Duda Joe Biden, bo kiedyś w końcu dojść musi. Natomiast będzie to spotkanie na pewno wytęsknione, wybłagane i wyczekane przez naszą dyplomację i niestety poprzez te sześć lat złych rządów Prawa i Sprawiedliwości przestaliśmy być partnerem dla kogokolwiek z wyjątkiem pana Viktora Orbana. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy. Muszę założyć okulary.
No, wreszcie.